Polonia Nysa zwycięska! Piękny wieczór na stadionie przy Sudeckiej.
Hej, hej, witajcie z tej strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa.
piątego września na stadionie Polonii Nysa przy ulicy Sudeckiej nasz zespół podejmował drużynę M K S Kluczbork. Spotkanie miało charakter derbowy i przyciągnęło na trybuny tłumy kibiców. Atmosfera była gorąca, a piłkarze Polonii pokazali charakter i sięgnęli po kolejne zwycięstwo. Na trybunach panowała wyjątkowa atmosfera. Głośny doping, oprawa przygotowana przez kibiców i niemal brak wolnych miejsc na stadionie. To obraz, jaki od kilku tygodni towarzyszy meczom Polonii. Zwycięską bramkę po pięknej akcji w sześćdziesiątej minucie zdobył Jakub Korzeniewicz. Do dziewięćdziesiątej minuty wynik ten pozostał bez zmian.
Jest i nasz bohater dzisiejszego spotkania.
Witam, witam. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór. Strzeliłeś dzisiaj gole. Sprawiłeś dużo, sprawiłeś dużo radości tutaj kibicom, mieszkańcom Nysy i nie tylko. Co byś, co chcesz powiedzieć?
Co mogę powiedzieć? No cieszę się. Pierwszy gol w trzeciej lidze. Naprawdę fajny moment, no. Pełne trybuny prawie. No cieszę się, wszyscy ucieszeni. Mamy trzy punkty, jedziemy dalej.
E, powiedz, jak ci się gra w Polonii? Jak oceniasz tu drużynę, trenera?
No mogę powiedzieć, że jest wszystko na najwyższym poziomie, wszystko jest top, tak? Dosłownie wszystko. Sztab, zawodnicy, każdy daje z siebie sto, nawet dwieście procent i wszystko jest tak jak należy.
Kibice dopisują co meczu.
Oczywiście, co mecz, co mecz.
Kogo chciałbyś pozdrowić?
Wszystkich, co przychodzą na mecz, pozdrawiam moją dziewczynę, rodziców i kolegów. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Drużyna po raz trzeci z rzędu wygrała u siebie i wciąż pozostaje niepokonana na własnym stadionie.
A jak skomentujesz dzisiejszy mecz?
No tak naprawdę bardzo dobra robota całego zespołu. Bardzo ciężko pracowaliśmy na boisku. Kuba się popisał piękną bramką. No i co? Możemy świętować zwycięstwo. Tak naprawdę jesteśmy tutaj w Nysie niepokonani. Trzecie zwycięstwo. No i niech tak dalej ta seria trwa.
W województwie opolskim numer jeden, tak?
No spokojnie. Na pewno bardzo doceniamy zwycięstwo, aczkolwiek dalej jesteśmy pokorni, żeby ciężko pracować i, i wszystko, wszystko szło w dobrą stronę.
Kibice mówili, że tak pierwsza połowa to bardziej Kluczbork, ale w drugiej było już więcej sytuacji bramkowych.
Na pewno jesteśmy z siebie zadowoleni.
Kolejny mecz u siebie. Chyba jako jedyny w lidze jeszcze nie straciliśmy u siebie bramki i na pewno nas to bardzo cieszy, bo na pewno to buduje zespół od środka i, i gdzieś zachęca to kibiców, żeby, żeby przychodzić na te mecze, jak, jak tylko tak naprawdę ich ulubieńcy strzelają bramki i ich nie tracą. No w pierwszej połowie, wiadomo, taka jest piłka, wiedzieliśmy, jakim zespołem jest M K S i, i też miałem przyjemność z nim już wcześniej grać i zawsze wiedziałem, że to jest bardzo jakościowy zespół, nieważne czy tam mają kontuzję, czy mają jakieś problemy kadrowe, było ciężko, przecierpieliśmy ten moment, ale też sztuką w piłce nożnej jest takie momenty przecierpieć. No i wiadomo, gdzieś w pierwszej połowie po moim podaniu Michał Zimo miał świetną sytuację. Też nie można powiedzieć do końca, że w tej pierwszej połowie było tak źle, no bo gdzieś na gorąco obejrzymy, w sensie na chłodno obejrzymy sobie ten mecz i pewnie powiemy inaczej. No ale wiadomo, w drugiej połowie świetne włączenie się Kuby Korzeniewicza procentuje bramką, później jeszcze Mateusz Lechowicz miał sytuację. Bardzo się cieszymy, że ci obrońcy nasi strzelają bramki, bo, bo to też na pewno buduje zespół.
Z kim i gdzie zagracie już za tydzień?
No u siebie ze Stalą Jasień i bardzo serdecznie zapraszamy również kibiców. Prosimy tak samo jak gdzieś w tym meczu otwarcia, gdzieś w meczu z, ze Starowicami o pełną frekwencję, damy z siebie wszystko i obiecujemy, że wygramy ten mecz.
Siła Polonii to nie tylko zawodnicy na boisku, ale też serca kibiców na trybunach. Nyski stadion znów tętnił życiem. Kibice dziękowali zawodnikom, a zawodnicy kibicom. Burmistrz Nysy nie krył radości.
No, panie burmistrzu, emocji sportowych w Nysie nie brakuje.
Nie brakuje. Piękny mecz, piękna walka, no i zwycięstwo Nysy, to najbardziej cieszy. Trzy punkty w tabeli kolejne, także jest rewelacja. Świetna atmosfera, mnóstwo kibiców, świetny doping, także no, piękny wieczór.
Jak sukcesy naszej drużyny wpływają na integrację mieszkańców i atmosferę?
Znaczy to jest sport, jest o tyle piękny, że tutaj nie ma podziałów politycznych, społecznych, bez względu na poglądy, wszyscy razem kibicujemy, starsi, młodsi, dzieciaki, dziewczyny, chłopaki, także to jest coś fantastycznego, a tym bardziej, że no, piłka nożna przyciąga masę kibiców, naprawdę. Ostatnio na meczu nawet nie było już miejsca, że siedzącego, teraz również sporo już kibiców, kilkanaście minut przed meczem, także atmosfera wspaniała, z tyłu jeszcze nasza żyleta, czyli młodzi kibice, którzy dopingują do końca, i to jest pożegnanie, podziękowanie naszym zawodnikom. Świetny mecz, walka, serducho zostawili chłopaki na, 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 na boisku.
Czy zauważył pan wzrost zainteresowania piłką tutaj w Nysie?
Tak, no wystarczy spojrzeć tutaj za, za panem redaktorem na wale jest tłum schodzących z trybun kibiców, widzów, także no rewelacja. Ja takich tłumów nie pamiętam, a Polonię oglądam od, od kilkunastu lat, także rewelacja. Pięknie, pięknie. Piękny stadion, piękna atmosfera, świetna oprawa, super.
Co by chciał pan na koniec przekazać i drużynie Polonii, trenerowi i kibicom?
Trener, sztab, zawodnicy, cała ekipa robią świetną robotę. Tych z Państwa, którzy nie byli na meczu, zachęcam. W przyszłym tygodniu, piątek, dziewiętnasta, świetna atmosfera. Jak pogoda pisze, to Jupitery też robią robotę, muzyka, naprawdę to jest fantastyczne przeżycie i świetna przygoda ze sportem i też fajnie pobyć wśród nas, mieszkańców Nysy, bo głównie mieszkańcy Nysy i okolicznej miejscowości kibicują, także zachęcam. Coś pięknego.
Trener Polonii Adrian Klakla nie krył satysfakcji.
Nie ma to jak zobaczyć szczęśliwego trenera Polonii.
Eee, tak, tak, dziękuję bardzo. Tak, jesteśmy szczęśliwi, zdecydowanie.
Jak ten mecz pan, pan tak ogólnie podsumuje? Było łatwo, trudno?
Eee, no takie kolejne szachy, nie za dużo sytuacji, ale no, tą jedną najważniejszą wykorzystaliśmy.
Co by chciał pan przekazać swojej drużynie, kibicom?
Eee, drużynie przekażę w szatni, a kibicom po raz kolejny duże dzięki za to, że byli z nami znowu tak dużo i zapraszamy na kolejny mecz, to już za tydzień. Jestem szczęśliwy i, i trzeba to świętować ten weekend.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Na pochwały zasłużyli również bramkarze Polonii. Drużyna nie straciła jeszcze bramki na własnym stadionie.
To trzeba podkreślić, że nasi zawodnicy, nasza drużyna nie straciła żadnego gola tutaj u nas na naszej murawie. To dzięki zasługa też pana.
No oczywiście, że tak. No, szczególnie bramkarzy, szczególnie bramkarzy. Świetnie się spisują, świetnie wyglądają w treningu. Zarówno Szczerbal, jak i Jaskuła oraz Wojakowski naprawdę świetnie trenują, dobrze wyglądają w treningu i tak naprawdę mamy co tydzień ten sam problem, którego wstawić do bramki, ponieważ wszyscy są na podobnym poziomie, no ale na razie broni Darek i widać, że robi to bardzo dobrze.
Ten dzisiejszy mecz był trudny dla nas?
Trudny? Tak, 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 był trudny. Takie mecze derbowe tak właśnie wyglądają. Wyglądają właśnie, to są mecze walki i tak naprawdę yy, do jednego gola. Kto strzeli bramkę, wygrywa. Ja tak uważam i tak, i tak dzisiaj było. Nie?
Polonia Nysa stawia również na przyszłość i rozwój młodych piłkarzy.
Tu widzimy najmłodszą, e, e, najmłodszych zawodników e, i rośnie nam pokolenie tutaj też.
No oczywiście, oczywiście. Akademia też prężnie działa w, w, w Polonii. Także yy, no, zapraszamy wszystkich yy, młodych, którzy gdzieś tam chodzą i szukają jakiegoś zajęcia, żeby przyszli do nas. Yy, nabory trwają cały czas. Ja też jestem odpowiedzialny za pion motoryczny w, w Akademii, także w, w piłce jedenastoosobowej już prowadzimy też zajęcia motoryczne, za które ja jestem odpowiedzialny i, i, i naprawdę świetnie też to wygląda. Mamy dużą, dużą frekwencję na tych zajęciach i, i, i wygląda to coraz, coraz, coraz lepiej.
Aktualna tabela trzeciej ligi po siódmej kolejce. Na czele stawki znajduje się Górnik Polkowice, który z osiemnastoma punktami wyprzedza Lechię Zielona Góra i Spartę Katowice. Polonia Nysa plasuje się na piątym miejscu z dorobkiem jedenastu punktów. Nasz zespół pozostaje w czołówce tabeli i traci tylko trzy oczka do podium. A już za tydzień Polonia Nysa ponownie zagra u siebie, tym razem ze Stalą Jesień. Kibice mogą być pewni, że emocji nie zabraknie.
Gorzej, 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 gorzej!
To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. Hej, hej! Zaobserwuj Portal Nysa na Facebooku, aby być na bieżąco z aktualnościami. Zapraszamy również na naszą oficjalną stronę w w w kropka portal nysa kropka t v. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Miłar. Hej, hej!